Siemaneczko, słuchajcie, późna godzina, ale odebrana została paczka od Darka i postanowiłem ją jeszcze otworzyć. Słuchajcie, Darek wysłał mi naprawdę <laughs> dużą paczkę. Zobaczcie, co ja tutaj mam. Dostałem jakieś bilety stare, archiwalne, także kolejne elementy do naszego muzeum, które będziecie mogli podziwiać, nasze eksponaty, których już trochę się zebrało. O, tu mam jakieś gazetki, katalogi, ale to, co najważniejsze, słuchajcie, Darek zrobił nam posypki na krzaki i powiedział, że jeszcze cały czas produkuje kolejne. Także Darek, mega, bardzo Ci dziękuję, bo to jest to, co u nas idzie naprawdę w bardzo dużych ilościach. Tu mam kolejne posypki i to jest wszystko robota Darka. Także słuchajcie, kawał, kawał roboty. Jeszcze tu mi wysłał próbki, które na drzewkach ostatnio pokazywałem. Także zobaczcie, to wszystko Darka posypki. Także Darek, zaszalałeś. Będzie z czego robić krzaczory. Także jesteś wielki, a wiem, że powiedziałeś mi jeszcze, że robisz kolejną partię, także jesteś wariat i masz naprawdę fajną, dużą cegiełkę do budowy Microcity. Także jeszcze raz bardzo Ci dziękuję. Dobro wraca, pamiętaj, do Ciebie na pewno wróci. A ja co? A ja będę się szykował do obsypywania krzaczorów. Także dzięki bardzo jeszcze raz i wszystkiego dobrego. Hej!